W Teatrze Nowym w Zabrzu dzisiaj mamy niesamowitą przyjemność gościć wszystkie dzieci, rodziców, nauczycieli na wyjątkowym przedstawieniu Plastusiowy Pamiętnik w reżyserii Zbigniewa Stryja z przepięknymi piosenkami, kostiumami, scenografią i fantastyczną grą naszych aktorów. Spotykamy się tutaj w ramach Otwartych Dni Funduszy Europejskich, bo ten ponad stuletni budynek, w którym się dzisiaj znajdujemy, odzyskał swój blask właśnie dzięki tym funduszom. Przeszliśmy dwa bardzo gruntowne remonty, gdzie nasza sala widowiskowa oraz zewnętrze, fasada odzyskały dawny blask, a może nawet wyglądają dużo lepiej niż były. Dzięki tym wspaniałym funduszom uzyskaliśmy nowe przestrzenie garderób, nowe pracownie techniczne. Powiększyła się nam widownia o ponad 50 osób, ponieważ mogliśmy uruchomić po wielu, wielu latach balkon na naszej widowni. I teraz zarówno dzieciaki, jak i młodzież, dorośli mogą oglądać przedstawienia z zupełnie nowej perspektywy. Zobaczycie Państwo dzisiaj nasz teatr z zupełnie innej strony, niekoniecznie w tych miejscach, które widzicie po wejściu zaraz do teatru. Wy widzicie foyer, widzicie naszą scenę, widzicie widownię, ale teatr to dużo, dużo więcej. Nasze pracownie techniczne, które znajdują się zarówno w podziemiach, jak i na strychu naszego budynku, kryją wiele tajemnic. Pracuje tutaj krawcowa w pracowni krawieckiej, stolarz w stolarni, butafor w pracowni butaforskiej. Co to za zawody? Musicie o tym poczytać albo dowiedzieć się z tego filmu. Ale gwarantuję, że teatr to dużo, dużo więcej niż widać na scenie.
Teatr to przede wszystkim zespół, ale ten zespół musi mieć też właściwe warunki do pracy. Dzięki funduszom europejskim to udało się tutaj osiągnąć.
Tak, ale ja jednak twierdzę, że teatr to przede wszystkim widzowie i może od tego zacznę. Nasza sala widowiskowa od bardzo wielu lat była pozbawiona sprawnie działającej wentylacji. O klimatyzacji nawet nie można było pomarzyć, a dzięki temu remontowi, dzięki środkom europejskim w dużej czy tam przeważającej mierze jest już inaczej. Mamy bardzo sprawnie działającą wentylację i jesteśmy w stanie schłodzić powietrze. Nie tak dawno jeszcze, 2 lata temu, nie, 2 lata temu nie graliśmy w maju, bo już był lockdown, ale troszkę wcześniej, 3 lata temu, przy temperaturach powyżej 20 stopni na zewnątrz oglądanie spektakli naszych, tych dłuższych, było bardzo dużym wyzwaniem, no bo wszyscy mieli ochotę zdejmować najpierw marynarki, a nie więcej już nie. Mhm.
Dzisiaj więcej widzów może też obejrzeć Wasze spektakle, prawda? Bo powiększyła się tutaj liczba miejsc.
To prawda. Ze względu na brak wyjścia ewakuacyjnego przez wiele lat, przez lat kilkanaście, nasz balkon był wyłączony z użytkowania. Mogliśmy go używać jako podręcznego magazynu różnych rupieci, ale nie wolno nam tam było wpuszczać widzów.
Powstała nowa część, została dobudowana do budynku głównego, tego starego. I ta nowa część zawiera również klatkę schodową, która poza funkcją komunikacyjną dla zespołu, do czego przejdziemy za chwilę, teraz służy również jako wyjście ewakuacyjne dla widzów. To pozwoliło nam około 40 foteli tam ustawić i jest bardzo wiele takich osób, które wybierają właśnie te miejsca, bo twierdzą, że stamtąd się lepiej ogląda, a zwłaszcza lepiej słyszy. Dźwięk po prostu, akustyka tego budynku jest taka, że tam słychać lepiej niż tu.
No właśnie, to wszystko niesamowicie istotne kwestie, bo choć my mówimy o takich przyziemnych rzeczach, to przecież one mają ogromny wpływ na to, co dzieje się na samej scenie. Myślę tutaj o komforcie dla aktorów.
A zwłaszcza jak to jest odbierane. No tak. A dla aktorów. Dla aktorów również, no kiedy widzowie nie są zmęczeni, to mają więcej energii i więcej oddają jej z siebie tym wszystkim, którzy są na scenie. To prawda.
Sami aktorzy też wreszcie mają komfortowe warunki, by przygotować się do spektaklu.
Przygotować się do spektaklu to jest może nawet mało powiedziane. Przygotować się tak, ale garderoby dla aktorów to jest może już nie w takim stopniu jak kiedyś, ale to jest taki trochę drugi dom.
Święte miejsce niemalże.
Garderoby, dokładnie tak.
<laughs> Wszystko się zgadza.
Tam się toczy jakieś życie towarzyskie, życie intelektualne, takie życie po życiu spektaklu też się tam czasami toczy i odbywa. I rzeczywiście do niedawna te nasze garderoby mieściły się w zawilgoconej części piwnicznej. Bywało, że mieliśmy kłopoty z brzydkim zapachem, a nawet grzybkiem wychodzącym na ściany. No to oczywiście nie są warunki do pracy dla ludzi. No i wspomniałem już o tej nowo zbudowanej części teatru. Właśnie tam zostały przeniesione garderoby, charakteryzatornia i tak dalej, i tak dalej. Także w tej chwili ta higiena pracy zdecydowanie jest taka, jaką być powinna.
Podziwiamy na bieżąco te zmiany, choć ja wiem, że to wcale nie koniec, że będą Państwo z pewnością dalej korzystać z funduszy europejskich i kolejnych projektów.
Mamy taką nadzieję. Przygotowywana jest, czy aktualizowana jest dokumentacja projektowa, jeżeli chodzi o nasz budynek administracyjny, który jest przepięknym obiektem, a w tej chwili takim pryszczem na tle tego wszystkiego, co jest wokół, bo ta część miasta, która jest nazywana kwartałem sztuki, już w dużej mierze, no właściwie z wyjątkiem tego naszego budynku, jest pięknie odnowiona, a w ogóle jest to bardzo interesująca część naszego miasta, dlatego że wszystko to tutaj zostało zbudowane w okolicach roku 1900, Jako takie zaplecze socjalno-kulturalne dla pracowników huty Donnersmarcków, która mieściła się tutaj tuż obok, na kilkudziesięciu hektarach w centrum miasta. No wtedy to jeszcze nie było centrum miasta. No i mieści się tutaj ten nasz budynek, obecnie teatr, który powstał pod nazwą i funkcjonował pod nazwą Kasyno, ale to ma niewiele wspólnego z kasynem w stylu Monte Carlo. Tak raczej określało się wtedy, no, coś w rodzaju domów kultury. A naprzeciw szkoła jedna, szkoła druga, gospodarstwa domowego dla dziewcząt, biblioteka Donnersmarcków, dalej sala gimnastyczna, dalej...
Ogromne, ogromne kulturalne bogactwo, które mamy nadzieję dzięki funduszom europejskim będzie nadal się rozwijać.
Dokładnie tak. Przywracamy do życia.